Indeks cyfryzacji Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście. Unia Europejska chce wykorzystać siłę internetu i cyfryzacji dla własnego rozwoju. Chodzi o poprawę jakości życia każdego obywatela. Dlatego Unia bada i mierzy postępy rozwoju cyfrowego w poszczególnych krajach członkowskich, a Polska musi nadrabiać zapóźnienia. Polska z wynikiem czterdzieści dwa i dziewięć dziesiątych punktu w stustopniowej skali jest na dwudziestym drugim miejscu w rankingu cyfryzacji, w którym uwzględniono dwadzieścia osiem krajów Unii Europejskiej. Dwa lata temu byliśmy na dwudziestej trzeciej pozycji. Na samym czele stoi Dania, która od wielu lat przewodzi, a ostatnia jest Rumunia. Komisja Europejska, analizując wyniki badania, podzieliła państwa członkowskie na cztery grupy, uwzględniając poziom cyfryzacji i tempo zmian technologicznych. Kraje przodujące, kraje zaawansowane i już rozwijające się powoli, kraje doganiające oraz kraje pozostające w tyle, gdzie niestety znajduje się też Polska. Jak Polska wypada w wymiarach cyfryzacji? Łączność, czyli dostęp do internetu szerokopasmowego, dwudzieste czwarte miejsce Polski w rankingu. Tylko pięćdziesiąt siedem procent gospodarstw domowych w kraju ma dostęp do szybkiego internetu po kablu. To wynik znacznie gorszy od europejskiej średniej wynoszącej siedemdziesiąt dwa procent. Konsekwencją tego jest szybki rozwój internetu mobilnego. Na sto osób przypadają aż dziewięćdziesiąt cztery karty SIM, które umożliwiają dostęp do sieci. Przeciętnie w Europie jest ich siedemdziesiąt pięć. Drugi obszar, w tym wypadamy dobrze, to liczba gospodarstw domowych z internetem szybszym niż trzydzieści megabajtów na sekundę. Odsetek ten wynosi u nas trzydzieści procent, tyle samo co średnia europejska. Wiedza i umiejętności. dwudzieste drugie miejsce w unijnym rankingu. sześćdziesiąt pięć procent Polaków korzysta z sieci, a Europejczyków średnio siedemdziesiąt sześć procent. Używając wielu pytań, Eurostat mierzy podstawowe kompetencje cyfrowe, które posiada tylko czterdzieści procent Polaków, ale już pięćdziesiąt pięć procent Europejczyków. W naszym kraju wśród pracujących jest tylko trzy i jedna dziesiąta procent specjalistów od nowych technologii. W Unii przeciętnie trzy i siedem dziesiątych procent. Jak widać na wykresie, od kilku lat polscy informatycy raczej emigrują niż zaczynają pracę w naszym kraju. Korzystanie z sieci. dwudzieste drugie miejsce Polski w rankingu cyfryzacji. czterdzieści jeden procent Polaków słucha muzyki i ogląda filmy przez internet. Mniej o osiem punktów procentowych od średniej europejskiej. Polacy częściej rozmawiają przez aplikacje do rozmów wideo czterdzieści jeden procent, gdy tymczasem w Europie trzydzieści siedem procent. Nieco mniej popularna u nas jest e-bankowość. Korzysta z niej czterdzieści sześć procent internautów. To jest mniej o jedenaście punktów procentowych niż średnio w Europie. Podobnie zakupy przez internet robi pięćdziesiąt trzy procent internautów, czyli mniej o dwanaście punktów procentowych od europejskiej przeciętnej. Wykorzystanie technologii cyfrowej w biznesie. dwudzieste piąte miejsce Polski w rankingu.
Tylko Węgry, Łotwa i Rumunia mają gorszy wynik, a najlepszy uzyskała Irlandia. Słaba nota Polski częściowo wynika z tego, że mamy więcej mikroprzedsiębiorstw, które zatrudniają nie więcej niż dziesięciu pracowników i przez to nie są uwzględniane w badaniach G U S. Zaledwie dwadzieścia jeden procent firm ma wewnętrzne systemy wymiany informacji, choć w Unii ma takie aż trzydzieści sześć procent. E-administracja. Wysoką, piętnastą pozycję w Unii Europejskiej pod tym względem zawdzięczamy implementacji dyrektyw unijnych w sprawie cyfrowych usług publicznych. Praktyka jest niestety taka, że zaledwie sześć procent internautów korzysta z systemu ePUAP, dającego dostęp do cyfrowych usług publicznych. Ponadto zaledwie dwadzieścia dwa procent Polaków wysyła w ciągu roku choć jeden dokument do urzędów drogą elektroniczną, podczas gdy robi to średnio jedna trzecia Europejczyków. Polacy zaczynają za to masowo wysyłać deklaracje podatkowe przez sieć. W dwa tysiące ósmym roku skorzystało z tej możliwości tylko czterystu podatników, a już w dwa tysiące szesnastym roku ponad osiem milionów, czyli więcej niż połowa.